W Wielką Noc 21 roku naszego stulecia polska scena muzyczna straciła jednego z najbardziej rozpoznawalnych artystów, Krzysztofa Krawczyka. Jego śmierć, która miała miejsce 5 kwietnia, okazała się nie tylko ogromnym ciosem dla fanów, ale również dla bliskich mu osób. Miał zaledwie 74 lata, gdy minął na zawsze, pozostawiając żonę Ewę oraz syna Krzysztofa Juniora pogrążonych w żalu. Niecałe 2 tygodnie później, w 19 kwietnia 2025 roku, Ewa Krawczyk podzieliła się refleksjami na temat swojego życiowego współmałżonka oraz ich wspólnych świąt. W rozmowie z dziennikarzem Faktu wspomniała, jak bardzo wyjątkowy był dla nich ten czas, a ich duchowe przeżycia miały istotne znaczenie zarówno dla niej, jak i dla Krzysztofa, który był osobą głęboko wierzącą. Wspólnie celebrowali Wielkanoc w atmosferze pełnej miłości i radości. Ewa opisała, że w ich małżeństwie święta miały nie tylko wymiar duchowy, ale także kulinarny. Jako pasjonatka gotowania dbała o to, aby na stołach pojawiały się różnorodne potrawy, które zawsze sprawiały radość Krzysztofowi. W ich domu panował szczególny klimat, gdyż podczas świąt odwiedzali ich rodzice, co dodatkowo umacniało więzi rodzinne. Razem malowali pisanki, a nawet organizowali konkursy na najładniejsze jajko, co była tradycją, która przynosiła uśmiech na ich twarze. Obecnie krąży wokół świąt inny nastrój i emocje, a Ewa Krawczyk wyznała, że zbliżające się dni są dla niej trudne. Mimo to postanowiła, że będzie celebrować ten czas tak, jak tego pragnąłby jej mąż. Planuje przygotować święconkę, być może w innej formie niż dotychczas, ale z myślą o Krzysztofie, a to sprawia, że jej serce staje się pełniejsze. Kobieta przyznała, że nie zamierza malować pisanek ani piec wielu potraw, które jeszcze kilka lat temu przygotowywała z radością. Odszedł człowiek, który był dla niej nie tylko mężem, ale także przyjacielem i towarzyszem życia. Choć w sercach zostanie niezatarte wspomnienie o Krzysztofie, Ewa Krawczyk stara się wprowadzić do swojego życia nowy rytm, z szacunkiem do tradycji oraz w pamięci o wspólnych chwilach, które tak mocno ich łączyły. W obliczu smutku i straty, warto pamiętać, że miłość i wspólne przeżycia potrafią zjednoczyć pokolenia. Muzyka Krzysztofa Krawczyka nadal będzie świadkami jego talentu i pasji, a jego dziedzictwo żyje w sercach wielu Polaków. Wspomnienia o jego twórczości i niezatarte echa radosnych chwil spędzonych z rodziną sprawiają, że życie toczy się dalej, mimo że mogą mu towarzyszyć wspomnienia melancholijne. Każde święta, każdy krok naprzód będzie teraz dla Ewy Krawczyk podróżą pełną refleksji i miłości, ponieważ Krzysztof pozostanie na zawsze w jej sercu.